Kocham tę książkę, kocham ten film, kocham moją pracę, kocham ten dom, kocham mojego psa, kota, kocham te buty, kocham podróże. Co jeszcze kochasz? Ale czy potrafisz kochać Boga, kochać innych, kochać drugiego człowieka? Wydaje mi się, że zbyt często używa się słowa kocham do tego, by wyrazić swój zachwyt z różnych rzeczy i przez to to słowo kocham trochę straciło na swojej wartości. Witam serdecznie, ksiądz Krzysztof. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi do nas: to wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Wiemy, że kiedy indziej, kiedy Pan Jezus zapytany, które z przykazań jest najważniejsze, odpowiedział: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. I ciekawi mnie zawsze, że Pan Jezus nie mówi: pamiętaj o dekalogu, o tych wszystkich przykazaniach kościelnych, o prawie, nic z tych rzeczy. On tylko wspomina o dwóch przykazaniach. Kochaj Boga i kochaj drugiego człowieka. Więc nasuwa mi się proste pytanie. Mam zapomnieć o reszcie przykazań? Mam je opuścić? Nie przestrzegać? Co z 10 przykazaniami? Nie są już ważne? Skoro mam tylko kochać, to co z resztą? Kazali się ich uczyć na pamięć, a teraz co? Może i lepiej. Dzięki, Panie Jezu, super sprawa. Dzięki za to uproszczenie. Bo teraz sprawa naprawdę jest prosta. Kochać Boga i kochać drugiego człowieka nie ma problemu. Od jutra zaczynam. Moi drodzy, wydaje mi się, że w końcu zrozumiałem, dlaczego Jezus nie wspomina o pozostałych przykazaniach, ale tylko o tych dwóch. Bardzo proste. On mówi tylko o miłości, bo wie, że jak będziemy się kochali i kochali Boga, to wszystkie inne przykazania będą automatycznie wypełnione, będą przestrzegane. Wszystkie z nich. No bo pomyślcie, jeżeli ludzie, wszyscy ludzie kochaliby Boga i kochali i szanowali drugiego człowieka, to ten świat byłby perfekcyjny, wypełniony pokojem i szacunkiem. To dlatego Jezus mówi do nas: to wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Nasza radość będzie wielka, będzie pełna, jeśli będziemy kochali, kochali Boga i kochali siebie nawzajem. Bo jeśli tego będziemy przestrzegali, to wtedy nie będziemy mieli cudzych bogów, nie będziemy szukali innych bożków, nie będziemy wypowiadać Bożego imienia nadaremnie, w nerwach czy w zapomnieniu. Będziemy pamiętali o uszanowaniu Dnia Bożego. Będziemy czcili i kochali naszych rodziców. Nie będziemy zabijać, mścić się na drugim. Nie będziemy cudzołożyli, nie będziemy kradli ani przywłaszczali sobie rzeczy, które do nas nie należą. Nie będziemy kłamali ani mówili fałszywego świadectwa o drugim.
Nie będziemy pożądali czyjejś żony ani męża, ani żadnej rzeczy, która do mnie nie należy. Bo jeśli będziemy kochać Boga i drugiego człowieka, to zrobimy naprawdę wszystko, aby ich nie zranić. I nie, nie musimy pamiętać wszystkich wyuczonych przed laty przykazań, żadnych z nich. Nie musimy uczyć się prawa kanonicznego. Nie musimy pamiętać dekalogu ani przykazań kościelnych, bo jeżeli zapamiętamy tylko dwa proste przykazania i będziemy ich przestrzegać, czyli będziemy kochali Pana Boga i bliźniego, to wszystkie inne przykazania będą wypełnione. I tak, mówi się często, mówimy często, że kochamy niektóre rzeczy w tym świecie. Jest wiele rzeczy, które można pokochać, ale to niczego nie zmieni w tym pokaleczonym świecie. Kochanie rzeczy materialnych może nawet ten świat jeszcze bardziej popsuć. Ale jeśli chcemy, aby ten nasz świat stawał się lepszy, radośniejszy, bezpieczny, sprawiedliwy, bez podziałów, bez rasizmu, wojen i nienawiści, to musimy posłuchać dzisiaj Jezusa i zacząć przestrzegać tylko tych dwóch małych przykazań. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem oraz będziesz miłował swego bliźniego tak jak siebie samego. Jeszcze raz dzięki Ci, Panie Jezu, za tak uproszczenie sprawy, ale proste nie znaczy łatwe, więc bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.